Rosja nie ustaje, zebrano dziewięć milionów złotych.
To, że Rosja imituje.
Ta informacja była po prostu fałszywką rosyjską. Trump doprowadził do tego, żeby podczas naszych dzisiejszych konsultacji omówiliśmy kwestie, które my, którymi żyjemy, choćby wczoraj na Radzie do Spraw Zagranicznych Unii Europejskiej. To są kwestie dotyczące współpracy naszej dwustronnej, ale i właśnie bezpieczeństwa w Europie, wojna, agresja rosyjska na Ukrainę, przyszłość Bliskiego Wschodu i odbudowy Gazy. Regularne dwustronne kontakty z naszymi partnerami w znaczący sposób wspierają budowanie wspólnego stanowiska. Liczę, że relacje Polski z Luksemburgiem, ważnym dla nas partnerem w Unii i NATO, wielkim partnerem inwestycyjnym. Nie wszyscy chyba wiedzą, że Luksemburg, no oczywiście rozumiemy prawne przyczyny tego, ale formalnie rzecz biorąc, Luksemburg jest trzecim największym skumulowanym inwestorem w Polsce. Wiemy obydwaj, że Rosja nie ustaje w wysiłkach, by złamać ducha Ukraińców, którzy choćby teraz mierzą się ze skutkami rosyjskich ataków na infrastrukturę energetyczną, co jest zbrodnią wojenną. Obydwa nasze kraje kategorycznie potępiają tego typu ataki. I nie pozostajemy obojętni. Pokazujemy, okazujemy solidarność z Ukrainą. Dzięki działaniom Unii, naszego, naszego rządu oraz, jak już wspominałem, archidiecezji krakowskiej, mam nadzieję, że inne archidiecezje i organizacje pozarządowe też do tego dołączą. Wysłaliśmy z Polski już dwa tysiące generatorów prądu i nagrzewnic. W akcji Ciepło z Polski dla Kijowa zebrano dziewięć milionów złotych, czyli około dwa miliony euro. Dla Polski istotną kwestią jest kontynuowanie, kontynuowanie nacisku na agresora, a nie na ofiarę agresji.
Aux questions les plus simples, mais vérifiez ce qu'il vous répond.
Odpowiedzi dużo bardziej skomplikowane na najprostsze pytanie.
Et n'oubliez jamais qu'au départ de toutes les histoires de notre, notre société, de notre monde, qui ont connu l'extrémisme,
Ale nie zapominajmy nigdy o tym, że na początku każdej historii w naszym społeczeństwie, na naszym świecie, w kontekście ekstremizmu, największym horrorem
les pires horreurs de notre histoire, il y a eu d'abord des idées. Et c'est pas de les contester qui les théories.
naszej historii, historii były na początku zawsze idee.
Et c'est pour ça que je suis très honoré d'être
Dlatego jestem zaszczycony, że mogę być tu dzisiaj z moim przyjacielem i z kimś, kto również broni tych wartości i który odpiera populizm.
Car euh, je sais qu'à mes côtés, j'ai quelqu'un aussi qui défendra ces, ces valeurs et ne tombera pas sous les sel du populisme. Donc merci Radek pour ton engagement, merci pour l'amitié entre la Pologne et le Luxembourg, merci pour la, la volonté de continuer à, à intensifier ces relations, qu'elles soient diplomatiques, culturelles, économiques, financières, euh, mais aussi euh, politiques.
Dziękuję bardzo, Radku. Dziękuję za naszą przyjaźń, za wolę kontynuowania współpracy i zacieśniania naszych relacji finansowych, gospodarczych, kulturalnych, politycznych.
Et j'ai hâte de te recevoir euh, au Grand-Duché de Luxembourg pour encore continuer ces relations.
Mam nadzieję, że niebawem zobaczymy się w Wielkim Księstwie Luksemburga i będziemy kontynuować stosunki.
C'est tout en polonais, je suis désolé. Et do widzenia, ça veut dire au revoir, non?
Dziękuję. Do widzenia po polsku.
C'est pas encore le cas.
Pas encore, pas encore. Mamy czas na kilka pytań, dlatego proszę, wykorzystajmy tą okazję, że mamy też naszego wspaniałego gościa. Także bardzo proszę, zacznijmy może po lewej, proszę się przedstawić i mikrofon jest.
Aha, bardzo dziękuję. Maria Czernichowska, Sława T V. Panie ministrze, Polska wyraziła silne wsparcie dla Ukrainy w czasie ataków na infrastrukturę energetyczną, za to bardzo dziękuję. Wokół czego pojawiła się fala dezinformacji i na każde pozytywne działanie Rosja przygotuje własną odpowiedź. Na ile Polska jest przygotowana na takie fale dezinformacji? I drugie, czy podczas swojej wizyty w U S A czwartego lutego planuje pan przekazać stronie amerykańskiej kluczowe tezy dotyczące sytuacji w Ukrainie, że to, to, że Rosja imituje procesy, w szczególności na temat, że Ukraina i Europa potrzebuje ścisłej współpracy ze Stanami Zjednoczonymi. Bardzo dziękuję.
Dwa razy tak. Wiem, co pani ma na myśli. Rzeczywiście dezinformacja, która została napiętnowana przez nasze Ministerstwo Spraw Wewnętrznych o tym, jakoby przekazywane przez Polskę, przez Polaków i przez takie organizacje pozarządowe, a nawet, a, a nawet związki wyznaniowe, jakoby te generatory trafiały na giełdę. No, ta informacja była po prostu fałszywką rosyjską. Jesteśmy pod atakiem kognitywnym. Rosja wydaje miliardy euro na propagandę, dlatego jeszcze raz apeluję, aby...
To have done it. And this is how I discovered a new role and a new way of working also.
Kiedy cieszymy się również sukcesem innych. Tak właściwie zawsze myślałem, odkryłem taki rodzaj pracy w Europie.
Critics from the opposition that I'm not closed sessions what we did.
Czasami byłem krytykowany, za zamkniętymi drzwiami słuchałem tych krytyk, więc ja mówię, mogę być użyteczny.
If I can be useful, I will. I just will do it also acceptance.
Jeśli mogę, to będę.
I'm not running for anything. I think we have enough.
Ale nie ubiegam się tu o nic szczególnego. Jest bardzo wiele osób, które mogą taką rolę pełnić.
One of my favorite U S presidents, uh, Ronald Reagan, had a uh, moped
Jeden z moich ulubionych amerykańskich prezydentów, Ronald Reagan, miał
carved in Wood, I think, on his desk in the Oval Office, and it read, "There is no limit to what you can achieve, provided you don't mind who takes the credit."
taką rzeźbę, rzeźbę drewnianą motocykla. I pod spodem było napisane: nie ma granic tego, co możesz osiągnąć pod warunkiem, że nie martwisz się tym, kto sobie przypisze zasługi.
The Prime Minister has just uh, stated something that to us in our business is obvious, that you do diplomacy not only with friends, but also with competitors and enemies.
Pan minister mówił o tym, jakie są nasze zadania. Dyplomację prowadzi się nie tylko z przyjaciółmi, ale również z konkurentami i z wrogami.
And I just want to attract your attention to inconsistency uh, in um, our public discussion.
Więc pragnę tu podkreślić niekonsekwencję, również występującą w naszej publicznej debacie.
So when President Trump meets with Putin in Alaska, and American soldiers on their knees roll out the red carpet in front of him, when he hangs a Putin photograph at the White House, when he invites Putin, an indicted war criminal, to the Peace Council, that, to our opposition,
Kiedy prezydent Trump spotyka się z Putinem na Alasce, a amerykańscy żołnierze na, niemal na kolanach rozkładają czerwony dywan, kiedy nagle pojawia się w Białym Domu zdjęcie Putina na ścianie, kiedy zaprasza się Putina do Rady Pokoju, który zbrodniarza wojennego, no to wtedy jest okej.
it's five-dimensional chess. It's all brilliant diplomacy to get to the, uh, to the right uh, objective, right?
To wtedy się mówi, że to jest wybitna dyplomacja, że to jest kolejna partia szachów służąca osiągnięciu pewnych celów.
But when we, before Putin invaded Ukraine, uh, have a, a committee on difficult issues, or we get Putin to come to the anniversary of the Second World War, or even to Katyn, that, according to our, our opposition, treason.
My, zanim doszło do inwazji Putina na Ukrainę, pojawiał się Putin również w Polsce. Był na przykład na obchodach początku drugiej wojny światowej, był na obchodach rocznicy zbrodni katyńskiej.
As the Russians say, without vodka, you can't understand it.
Dla dzisiejszej opozycji z naszej strony to była zdrada.
Um, so I agree. Uh, we need uh, to talk uh, to bring this horrible war to an end.
Musimy porozmawiać, po prostu musimy rozmawiać, zgadzam się, po to, żeby ta wojna się skończyła.
And I don't blame anybody for making efforts to keep the channels of communication open, provided, of course, we don't defer our principles.
I nie będę tu nikogo winił za to, że podejmuje wysiłki po to, by kanały komunikacji zostały otwarte.
And our principles are that, uh, that uh, we distinguish between an aggressor and a victim.
Nasze zasady są oczywiste. Potrafimy rozróżnić między agresorem a ofiarą tej agresji.
Um, and so uh, I, I, I hope that people who have influence on Russia, China,
Mam nadzieję, że ci, którzy mają wpływ na Rosję, czyli Chiny,
uh, the United States, will lift up uh, sanctions.
Stany Zjednoczone,
Polska powinna rozważyć znowu przynajmniej zamknięcie na przykład części granic z Białorusią. Czy są podejmowane jakieś kroki dyplomatyczne w tej kwestii, jeśli chodzi o rozmowy chociażby dotyczące tych balonów? Wiem, że to jest w dużej mierze również kwestia M S W I A. I teraz również pytanie do pan, obu panów premierów. Czy ten rozejm energetyczny, który jest zawarty, czy panowie wierzą, że on może zostać utrzymany ze strony Rosji i czy to rzeczywiście może być krok do jakichś bliższych negocjacji pokojowych? Dziękuję bardzo.
No, oczywiście życzylibyśmy sobie, żeby Rosja przestała popełniać zbrodnie wojenne w Ukrainie. Niszczenie elektrociepłowni to tylko jedna z nich. Przypominam, Haga oskarżyła Władimira Putina o kradzenie i um, rusyfikację ukraińskich dzieci, ale są przecież inne na okupowanych terytoriach chociażby.
Natomiast jeśli chodzi o balony, no to pierwszą ofiarą, jak pan wie, była Litwa. Teraz przerzucono się na nas, no to jest częścią agresywnej polityki tego kraju wobec sąsiadów. Musieliśmy zbudować wysiłkiem kolejnych rządów, żeby było jasne, wielki, piękny mur, a raczej barierę na, na polsko-białoruskiej granicy w odpowiedzi na przepychanie celowo sprowadzonych migrantów. Nas to kosztowało, o ile pamiętam, z pół miliarda euro. Ale teraz chronimy Polskę, Unię, strefę Schengen. Te balony, no to jest, wydaje mi się, wynik takiego splotu mafijno-reżimowego. Tam nie wiadomo, gdzie się kończy mafia przemytnicza, a zaczyna państwo. No, taka uroda tego kraju. Cały wieżowiec, gdzie przez wiele dni nie ma tam prądu, nie ma tam ciepła. Trzeba spuścić wodę z kaloryferów i, i, i można po prostu z, zamarznąć na śmierć, tak jak mówi, mówi um, wicepremier Luksemburga. Więc jeśli te nasze apele wpłynęły na to, że prezydent Trump doprowadził do tego, żeby oby nie było więcej, przynajmniej przez jakiś czas takich ataków, no to, to, to oczywiście dobrze.
To ja pozwolę sobie jeszcze uzupełnić jedną rzecz. dwudziestego pierwszego stycznia przedstawiciel ambasady białoruskiej w Polsce był wezwany przez pana premiera na rozmowę po tym, jak sto pięćdziesiąt balonów ze strony białoruskiej do Polski wleciało. Mamy czas na ostatnie pytanie, jeśli jest. Jeśli nie ma, to dziękuję bardzo Państwu. Dziękuję bardzo.
Moi, j'ai juste encore une petite chose que je voulais compléter, euh, parce que ce que, ce que Radek a dit.
Jeszcze może uzupełnię w stosunku, w odniesieniu do tego, co powiedział Radek.
Euh, je tiens à remercier, parce que Radek hier nous a aussi cité lors du Conseil tout ce que la Pologne fait justement au niveau énergie pour l'Ukraine, euh, au niveau des générateurs et tout ça.
Chciałbym Ci podziękować. Podczas posiedzenia Rady mówiłeś wczoraj o tym, co Polska robi, o generatorach, o wsparciu dla ukraińskiej energetyki.
Tu nous as dit hier vraiment tous les efforts qui ont été faits. Mon pays aussi a envoyé des, des générateurs, mais quand on parle aujourd'hui, et vous parliez de, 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 de l'énergie et donc de ce risque de, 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 de mourir de froid, nous avons envoyé aussi plus d'une centaine de kits de déminage.
My też wysyłaliśmy generatory. Dziś rozmawialiśmy o sektorze energetycznym i o tym ryzyku śmierci z wymrożenia.
On n'en parle pas assez.
Ja bym chciał jeszcze wspomnieć o odminowywaniu.
Mais une fois que demain, il y aura un cessez-le-feu, n'oubliez pas que ce pays est plein de mines et qu'aujourd'hui encore au Vietnam ou au Laos, des gens meurent ou sont blessés par des mines qui ont été déposées.
Pamiętajmy, że to jest kraj cały zaminowany. Spójrzmy na to, co się dzieje teraz nawet w Wietnamie czy Laosie, kiedy ludzie giną albo odnoszą rany z powodu tych starych, pozostawionych min.
Donc même si demain il y a un cessez-le-feu, les blessures, c'est pour les vingt ou trente prochaines années. À ne pas oublier aussi.
Takie rany zostają na dwadzieścia trzydzieści lat.
Parce qu'on ne parle que du présent, mais n'oublions pas aussi le futur.
Mówmy zarówno o teraźniejszości, jak i o przyszłości.
Dziękuję bardzo Państwu, dziękuję Panom. Merci beaucoup.
Merci à vous. Dziękuję.